No najpierw muszę się przywitać. Dzień dobry. Bardzo dobre wrażenia odniosłem, proszę Pani, bo takie wrażenie, że lepiej jak w domu nieraz. No powiem tak, jeśli chodzi o personel, jesteście Państwo bardzo dobrą firmą, bardzo dobrą kliniką, zgraną i co ważne, taką, każda osoba tutaj zna swoje miejsce, powiedzmy, i swoją fachową robotę wykonuje, a w dodatku musiałbym powiedzieć, że każdy to robi po prostu sercem, a to jest ważne, to jest zasada, podstawa przy każdej pracy. No, jesteście the best, jak się mówi na zachodzie. Kiedyś Marylka Rodowicz śpiewała życia psia mać popołudnie. No właśnie to popołudnie już nastąpiło, no to różne dolegliwości człowiekowi po prostu doskwierają. No ale <laughs> ja miałem problem do, do, dokładnie tutaj po prawej stronie. Ja wiem, że język fachowy dentystyczny jest trochę inny, ale ja tak mówię po prostemu. Tutaj u góry miałem mostek cały stawiany. Później okazało się, że jeszcze potrzebna ingerencja tam w innej części właśnie żuchwy. I właśnie teraz wyszedłem w niebo wzniosłe od pana Maxa między innymi. Dlatego, że ta koronka, która w tej chwili była mi postawiona, ja nawet nie uczułem, że to, że to nie jest mój ząb. No jest nawet lepszy niż ten, który był, który się nadszczerbił poprzednio. Także po prostu problem mój został rozwiązany i cieszę się i na pewno jeszcze będę do Państwa się zwracał po, o pomoc. Nie wiem, czy to ważne teraz, bo jesteśmy w przededniu świąt. Mimo, ja wiem, że na Ukrainie jest ciężko i święta mimo wszystko przyjdą tutaj. I mam nadzieję, że te święta przyniosą jeszcze zwycięstwo dla narodu ukraińskiego, dla całej Ukrainy i dla całej Europy, dlatego że tak naprawdę bronią Państwo nie tylko swego pokoju, swojej wolności, ale wolności całej Europy. No i Polska jak może, to ona się też w tym jakoś wpisuje i podpisuje. A więc życzę zdrowych, spokojnych i pokojowych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia.